No cześć, stały problem na warsztacie. Poskładałem zawieszenie, podnośniki mam dwukolumnowe, pasowałoby do dokręcenia śrub postawić samochód na kołach. No a przy podnośnikach dwukolumnowych no jest to troszkę, troszkę kłopotliwe. Tutaj pomocne staje się bardzo fajne rozwiązanie, tak zwane hubstandy, hubstandy, które wyprodukował Andrzej z firmy Weldman Motorsport F A B i naprawdę, naprawdę je polecam. Już Wam pokażę, jak to wygląda. I mamy cztery takie standy, no, cztery koła, cztery standy i to przykręcamy na samochód w miejsce, w które przykręcilibyśmy normalnie felgę. Po założeniu standów samochód możemy sobie spokojnie opuścić. Zawieszenie zostało obciążone i mamy dostęp do każdego jednego elementu zawieszenia bez najmniejszego problemu. Można podokręcać, można przynajmniej z grubsza, ale torowo nie jest wcale potrzebne bardziej wyregulować. Możemy sobie przy pomocy takiego kątomierza zmierzyć negatyw. A tutaj, o, o, o momencik. Tutaj można wsunąć takie, takie kątowniki i przy pomocy dwóch zwykłych miarek ustawić zbieżność. Bardzo fajny produkt, polecam.